Co to będzie, kiedy zgaśnie nasze słońce? Przecież świeci nam przykładnie tyle lat. Jak my wtedy powiążemy koniec z końcem? Co się stanie? To pytanie dręczy nas. Tyle lat już patrzy przecież na nas z góry. Żyć nam daje, bo jest stać na taki gest.
Piosenkę z kabaretu Tey dedykujemy nadwornemu krytykowi Krzysztofowi Teodorowi Toeplitzowi.
Chmury, bo po burzy w myśl przysłowia zawsze jest. Będzie, gdy słoneczko zajdzie za daleko. Wiernych sobie pozasmuca, radość sprawi kretom. Będzie, kiedy zgaśnie, gdy rano nie wstanie. Albo będzie koniec świata, albo
Ech, słoneczko, niezdobyte przez nikogo. Ileż razy nas robiło w ciemny brąz.
no, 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 no.
Stoisz w miejscu, a tą ziemią, tą niebogą.
Kręcisz sobie, jakbyś było bonzą wąs. Co to będzie, gdy słoneczko nasze zgaśnie? Zaburzenia ma i plamy przez ten trud. Kto to wie, a może będzie wtedy jaśniej. Przeżyliśmy już nie jeden taki cud. Będzie, gdy słoneczko zajdzie za daleko. Wiernych sobie pozasmuca, radość sprawi kretom. Będzie, kiedy zgaśnie, gdy rano nie wstanie. Albo będzie koniec świata, albo zmartwychwstanie, albo będzie koniec świata, albo Twych Nie.